Aby zapisać wykres w formie pliku graficznego, należy na wykresie kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać pozycję Save as Image. W okienku, które się pojawiło, możemy wybrać format pliku oraz szerokość i wysokość w pikselach. Aby zapisać plik, należy podać jego nazwę i kliknąć przycisk Save. Teraz wystarczy otworzyć menedżer plików i otworzyć wykres. Jak widać, wykres został wyrenderowany do podanego przez nas rozmiaru. U dołu można znaleźć informacje takie jak źródło danych, ID oraz okresowość i interwał. Po prawej stronie znajduje się informacja o tym, że wykres został stworzony przy pomocy programu Another Charts i data jego stworzenia.